Cześć, jestem Antek z YouTube'a. Dzisiaj mm, odpowiedzi z tamtego filmu. E, nagrałem to drugi raz już, bo jakby jak, jakość była słaba. E, komentarz Leny, mm, jeśli się odpowiadam. E, po pierwsze, e, film ma trzydzieści jeden minut, trzydzieści jeden sekund. A w, nie wiem, jakby wy za bardzo nie nagrywacie filmów, więc no nie wiecie, no nie grywa, no nie macie jakby P S-a od czterech lat, a mój P, PS no jakby ma tam sporo gigabajtów od nagrywania filmów i od różnych gier. <clears throat> Więc y, filmy się troszeczkę dłużej wrzucają. Ja ten y, odcinek wrzuciłem y, dwa dni temu, ale on dopiero jakby no na YouTube'a wszedł. Y, dopiero y, wczoraj, tak, wczoraj wszedł. E, odpowiedź e, Kuba Zruba. Mm, Antek, czemu niby nie masz kolegów? A ja. No wiecie, jakby czasami sobie tak zażartuję, no bo nie wiem, taki humorek mam czasami. Zawsze mam humorek, P S. <laughs> Yy, nie mam siedem, tylko jedenaście lat. To jest właśnie ten pan, który mi przezywał. Mówi, że ma jedenaście lat. Po pierwsze ma już dziesięć. Tutaj można, tu, tu, tutaj nam można to wywnioskować nawet. Mm, po drugie, nazwałam ten film Wyzywa mnie siedmioletniego psa nakurzyła wulgarnych słów. Nazwałam ten, tak ten film, bo się zachowujesz na siedem lat, więc moi widzowie mogą to wywnioskować, że ma siedem lat, tak naprawdę. Więc no tylko tyle mogę powiedzieć. Byłem Antek YouTube. Nara.